Pamiętajmy, żeby przed nałożeniem podkładu odpowiednio przygotować twarz. Nakładamy lekki nawilżający krem lub bazę pod podkład. Następnie nakładam podkład, omijając okolice oczu. Skóra wokół oczu jest delikatna i żeby jej nie obciążać, wklepujemy sam korektor o jaśniejszym o ton odcieniu, żeby rozjaśnić i rozświetlić oko. Twarz pudrujemy sypkim pudrem. Skórę pod oczami, czoło i brodę pudrujemy pudrem rozświetlającym. Na powiekę nakładam kremowy cień lub bazę, dzięki której pastelowy cień będzie miał intensywniejszy odcień i dłużej utrzyma się na powiece. Następnie obrysowuję oko czarną, miękką kredką. Górną kreskę rysuję od wewnętrznej strony do zewnętrznej, tuż przy samych rzęsach, a koniec lekko wyciągam ku górze. Dolną kreskę łączę z zewnętrzną górną kreską i rysuję ją do 3/4 długości oka. Wzmacniam kreskę czarnym eyelinerem, aby uzyskać intensywniejszy odcień czerni. Tuszuję rzęsy. Modeluję brwi szczoteczką, aby nadać im odpowiedni kształt i wzmacniam cieniami do brwi. Modeluję twarz różem w ciepłym odcieniu brzoskwini. Na usta nakładam pomadkę w odcieniu ciepłego beżu.